Cześć siemanko, stoję przy Octavii trójce.
Ladies and gentlemen.
Tutaj już tam po liftingach, na podwójnej lampie. Robimy przegląd olejowo-filtrowy. Silnik T S I, także filterki już mamy. I tutaj zobaczcie, robimy przegląd także skrzyni biegów automatycznej D S G suchej. I o ile do skrzyni wchodzi niespełna dwa litry oleju, to zobaczcie, mam uszykowane trzy litry oleju, ponieważ no, przewidywania i zalecenia producenta są fałszywe, te skrzynie padają. Należy wlewać więcej, minimum dwa i pół litra oleju, żeby te skrzynie dobrze chodziły. A tutaj dodatkowo, prócz wymiany oleju w skrzyni, e, części mechanicznej, wymieniamy olej, płyn w mechatronice. Także litr płynu do mechatroniki wchodzi. Tam z zero przecinek siedem do zero przecinek dziewięć, ale litr lepiej mieć. Tutaj już mam trochę rozebrane. Tam pod spodem spróbuję złapać ostrość. Pod rozrusznikiem tutaj z tyłu jest odpowietrznik, odpowietrznikiem wlewamy płyn do mechatroniki. Natomiast tam z tyłu jest odpowietrznik. Zaraz złapię bliskość. O, jest. Oto on. Tam jest odpowietrznik do e, części mechanicznej skrzyni biegów. I tym odpowietrznikiem będziemy wlewać po zdjęciu kapturka e, olej ten Motula. Korki spustowe zaraz Wam pokażę od spodu. Tutaj też oczywiście jest grzybek, także tutaj też będziemy ściągać grzybek do wlewania oleju. O, teraz nawet z dystansu widzę, że lepiej widać. O, widzicie tam pod spodem ten grzybek? Jego trzeba zdjąć. Także będziemy robić olej i płyn w skrzyni biegów oraz mechatronice. No olej, filtr oleju w silniku, no to, to nie ma co gadać, bo to każdy chyba potrafi w takiej oktawce. A może kiedyś nakręcimy materiał dla tych, co chcieliby to zobaczyć. Skrzynia biegów tutaj jest D Q dwieście. Sucha, siedmiobiegowa. Podstawa akumulatora zdemontowana, kable odłożone na bok. Jeden odpowietrznik, kapturek zdjęty. Drugi kapturek zdjęty. Tędy będziemy wlewać. Olej z mechatroniki. Jeden pojemnik był pełny, to jest zero przecinek sześć. No to do pełny już jego było gdzieś zero przecinek osiem. Odkręcamy dalej. Postaw bliżej.
To jest dwieście mililitrów. Czyli idealnie litr. Widać dwieście? Widać. Idealnie litr wchodzi do mechatroniki. Tak mam tutaj podpięte. Będę wlewał i strzykawą wciskał. Tłoczycho zaraz założę i wciskam. Edit. Nie trzeba tłoczyska. Sam wciąga. Grawitacja.
Tylko tam macie cała dwójka nie była, nie?
Tak nie było, bo tam wchodzi jeden i siedem. Ale to według... O, się odbiło. Ale według fabryki. A według wszystkich specjalistów musi być dwa, trzy, dwa i pół litra. Bo to skrzynie się zacierają. A teraz wlewam olej do mechatroniki tej zautomatyzowanej skrzyni biegów. Olej taki szesnaście, nie, zero sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden z Febiego. Litr starcza. Coś tam łyka? Łyka. Jak widzicie, z żadnych poważnych sprzętów nie korzystałem, tylko strzykawy i dociąłem sobie różne średnice wężyków. Zostawię sobie na kiedyś, pewnie się jeszcze przydadzą. Albo jak zwykle je zgubię i będę docinał za dwa tygodnie następne. <laughs> No tak to jest. Także nie trzeba mieć żadnych wypasionych sprzętów, żeby to zrobić. Jeden odpowietrznik już założony, drugi teraz zakładam. I tu trzeba wszystko poskładać, rozrusznik przykręcić, kabelki, akumulator podstawy. No wszystkie te pierdoły, które rozebraliśmy. Parametry sobie podglądamy w komputerach, sprawdzamy czasy reakcji, nastawy zerujemy, od razu serwisówkę, wszystko kasujemy. Bo przegląd olejowy, filtrowy również tutaj robiliśmy. Wszystko to robimy po rozgrzaniu skrzyni biegów. Jest ok. Myślę, że będzie klient zadowolony. Jeżeli chodzi o D S G D Q dwieście w Skodach, Volkswagenach, według serwisu nie przewiduje się wymiany dynamicznej w tych skrzyniach biegów. Nie przewiduje się wymiany oleju w mechatronice, chyba że z okazji jakiegoś wycieku bądź naprawy. I nie stosuje się w tych skrzyniach biegów żadnych płukanek. Takie trzy zalecenia, które usłyszałem. No oczywiście wymieniamy płyn w mechatronice, wymieniamy olej w skrzyni biegów. Wszystko robimy to statycznie.
Według wszelkich prawideł i mądrości wyczytanej w internecie zastosowaliśmy większą ilość oleju w skrzyni biegów, ponieważ Unia wymyśliła, żeby mniej było oleju, żeby zmniejszyć, nie wiem, zużycie oleju, czy ewentualne przy wymianie, żeby mniej było oleju, czy recyklingu. No ale to zabija skrzynię biegów, więc tak jak wszelcy specjaliści od regeneracji napraw skrzyni biegów przewidują zwiększyć ilość, tak też zrobiliśmy. Wlaliśmy dwa przecinek trzy litra, chociaż oryginalnie było jeden przecinek siedem, a w mechatronice jeden litr. Skrzynia biegów D Q dwieście jest skrzynią tak zwaną suchą, to znaczy, że to jest tradycyjna zębatkowa skrzynia biegów wyposażona w mechatronikę. Jest to skrzynia wyposażona w siedem przełożeń. Sprzęgła w niej są suche i są dwa. Taki kosz na sprzęgła się wymienia. Sporo kosztuje w razie czego. Skrzynie te występują w wielu modelach grupy Volkswagena, czyli Volkswagen, Seat, Skoda i w wielu pojemnościach jeden zero, jeden dwa, jeden cztery T S I, jeden osiem T S I, także w dieslach jeden cztery i jeden sześć T D I. Granicą i wytrzymałości i obliczeń jest moment obrotowy, który nie może przekraczać dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Ewentualne przeróbki, podnoszenie mocy bardzo szybko zabijają tę skrzynię. Jeśli traficie na kogoś, kto tuninguje te skrzynie biegów, czyli zmienia punkt zmiany biegu, by nie utrzymywało tak niskich obrotów, to warto to zrobić, bo wydłuży to trwałość tej skrzyni i sprzęgieł. Ewentualnie pomagać i z łopatki obniżać bieg na niższy, by obroty były nieco wyższe. Większa ilość oleju w skrzyni, w części mechanicznej jest wskazana, by skrzynia tak szybko nie umierała, a po drugie większa ilość oleju to jest dłuższy proces degradacji tego oleju. Oczywiście nie można przesadzić w żadną stronę, nie można też przesadzić z ilością. To tyle w krótkich paru słowach. Ogólnie skrzynia biegów jest dynamiczna, jest szybka, ładnie zmienia przełożenia. Jeżeli się o nią dba, to jest wystarczająco, wydaje mi się, trwała do poruszania się wkoło komina i bez żadnych tam wielkich obciążeń. Daje radę po prostu. Ale faktycznie trzeba dbać o te interwały. Interwały wymiany oleju w mechatronice, co ciekawe, przez mechaników stwierdzonym, to są między piętnaście a sześćdziesiąt tysięcy. Przez serwis w ogóle nie są przewidziane. No, jak dbasz, tak masz. Wiadomo, że o olej trzeba dbać, czy w skrzyni, czy w mechatronice, czy w silniku. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego, hej.